Ile tu mamy? piętnaście ton. Dużo. Za dużo nam się nasypało. Przejechaliśmy pole. Wjazd na pole. Już wiem na pewno, że wysiejemy więcej jak dwie tony. To jak taśma idzie, to i chyba wapno nam się osypie. Na pierwszym za dużo klapy otworzyłem. Jednak wielkość dziury ma znaczenie w każdej kwestii. Witam serdecznie wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj nadszedł czas na odcinek, w którym testujemy rozrzutnik przy wapnie. Dla mnie to jest bardzo kluczowa sprawa. Mam nadzieję, że wypadnie pomyślnie. Przetestujemy ten rozrzutnik, który mamy w testach dzięki firmie Alima Bis. No i zobaczymy, czy będzie rozrzucał równo, miernie wapno, równo na szerokość, chociaż z tym to się da, nawet jeżeli nie, to da się poradzić, bo są, można zmieniać kąt łapek, więc raczej z tym nie powinno być problemu. Ważne jest to, żeby podawał cały czas towar i nie było przerw jakby w trakcie jazdy. Dla mnie to jest najistotniejsze. No i zobaczymy, czy sobie z tym poradzi, czy nie. Zapraszam do oglądania. Samochód jedzie, niech nas wyprzedzi. Żona pojechała na wywiadówkę. No mamy dzieci, też musimy spełniać obowiązki wobec potomstwa. Nic, idziemy roztrząchać to wapno. Martwię się trochę o trakcję na polu, bo mamy tam zaorane. Rozrzucamy wapno przed siewem. Mam nadzieję, że Fendzik sobie poradzi pociągnąć. Ile tu mamy? piętnaście ton. Dużo. Za dużo nam się nasypało. Trzeba tak z dyszkę sypnąć tylko. Dyszka to i tak gdzieś na pięć hektarów, cztery, pięć. Po dwie tony na hektar. No. No nic, zobaczymy. Oj, my mamy pola rozrzucone na trzech gminach, to za mało powiedziane, na trzech powiatach.
Mamy na, u nas wokół gospodarstwa to mamy bardzo słabe ziemię, mamy tam szóstą klasę, taki żółty piach, więc no na tej ziemi za bardzo nie da się tam polegać, że tak powiem. Żeby troszkę było coś lepszego, to musimy odjechać od gospodarstwa. No i tak takie coś ciekawsze, jakieś ziemie się zaczynają od sześciu, siedmiu kilometrów od gospodarstwa. Też nie są rewelacyjne, no ale już tam trafia się piątka, miejscami czwórka i już tam te plony są zawsze troszkę lepsze. W tym roku na przykład na, na tych polach tutaj co jedziemy, no to już pszenżyto, żyto sypało około sześciu ton, gdzie na tych piaskach dwie. Różnica jest niemała. Oczywiście w plonie, w jakości gleby nieduża, ale przy takich latach jak mamy, okazuje się, że jednak sporo. O,
Oj, oj, oj.
przejechaliśmy pole. Wjazd na pole. Nie ma nic za nami, nie ma.
Jak było, to już nie ma.
Dobra. Nie będziemy cię męczyć, zmienimy ci na dolną skrzynię, czy od razu napęd. Jedziemy. No i dobrze, musimy przejść procedurę przestawienia. Marta, jak to było ostatnio?
Ale to było na obornik.
No, teraz musimy zrobić no wapno. Dobra, dwie tony. To jest dwa tysiące kilogramów. Szerokość to jakieś z osiem metrów, dalej pewnie nie poleci. Oby tyle, to już było zajebiście. Wysokość w milimetrach, czterdzieści centymetrów to jest co? czterysta milimetrów. Dobra. Tu by było. Teraz musimy zmienić tu.
No i powinno być wszystko ok. Co chciałem zobaczyć, czy limiter mamy, musimy opuścić. Dla sąsiada wapna nie posieć. Aha, i teraz najważniejsze. Musimy otworzyć zasuwę na jakieś czterdzieści centymetrów. A co ja tu zrobię, jak ja nie mam oleju włączonego? O,
Na oko.
teraz limiter opuścimy na oko. Coś takiego. Mam nadzieję, że nie zepsujemy czegoś.
My jak my, ale ja.
Przecież tylko z boku siedzisz, to co ty masz zepsuć, kurna, no.
Właśnie. A gdybym tak siedziała, nie
Co to za odpowiedzialność? Dobra. I wyznaczamy linię, tu robimy play. Idziemy. Z tego co widzę na sterowniku, no to taśma idzie cały czas. Jak taśma idzie, to coś tam powinno się sypać, nie? Mamy dwie tony na hektar, a nasypane piętnaście ton. To teoretycznie powinniśmy tym rozrzutnikiem zasypać. Czy tam jest siedem hektarów? A, tak jak się obawiałem. Mamy ciężko po tym muranym jeździć. Ojej, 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 ojej. Już wiem na pewno, że wysiejemy więcej jak dwie tony. No ale to też nie jest chyba raczej wina rozrzutnika, tylko, tylko tego, że ja muszę się nauczyć, jak go ustawić. Jesteśmy na drugim polu. Nasze wapno jest mokre. Za bardzo nawet nie widać, że ono się sypie, ale się sypie. Bynajmniej tak się wydaje, bo taśma idzie cały czas. Fajne jest to w tym rozrzutniku, że widać, czy taśma się posuwa, czy się nie posuwa. Miałem wcześniej inne firmy w testach. Mi tam brakowało tego właśnie czujnika posuwu taśmy, bo no przy, przy wapnie ta taśma, ona ma tam naprawdę bardzo pomalutku jechać. No i nie widać, czy to jedzie, czy nie jedzie, czy, Czy tam się sypie, czy się nie sypie. A tutaj linię. A tutaj widzimy, no, no to jak taśma idzie, to i chyba wapno nam się sypie. A jak wapno się sypie, no to tylko trzeba jechać. Mamy wagę, mamy jakąś kontrolę nad tym, no zobaczymy. No. Niby padało w nocy i to spadło pięć litrów, no, a się kurzy jakby nie padało. Po kukurydzy też nie widać, żeby tu coś padało, nie? Będzie po niedzieli chaostro, zakoszenie się już brać. O jest, nie nacisnąłem B. Kurwa. Dobra, od drugiej między zrobimy sobie linię. To jest najgorsze, że czasami zapomnę nacisnąć jakby drugiego punktu. Oj. No. Rozrzutnik mamy pusty. Jako tako to wyszło. Trzeba trochę więcej doświadczenia, żeby było lepiej, bo da się na pewno. Na jednym polu nam wyszło trzy i pół tony, na drugim dwie, tak, już, tak jak chcieliśmy. Na pierwszym za dużo klapy otworzyłem. Jednak wielkość dziury ma znaczenie w każdej kwestii. Tutaj na tym polu jestem <laughs> zadowolony z tej pracy, więc myślę, że z czystym sumieniem mogę polecić ten rozrzutnik do wapna. Też się nadaje. Ważne jest, żeby nie, nie nasypać za dużo i nie otwierać za mocno klapy, zasuwy, czy tam zwał jak zwał. Da się nawet rozsiać mniej, bo na początku wychodziło tak na półtorej tony na hektar, nie? Potem, potem troszkę podwiększyłem, wyszło jak trzeba. A na tamtym polu przedobrzyliśmy, bo klapa była za mocno otwarta. Jeżeli chodzi o wapno, zdał egzamin. Ja na tyle. Dziękuję i proszę o subskrypcję, lajki, piszcie w komentarzach. Może chcecie jakieś inne maszyny, żeby Wam sprawdzić przy okazji dla mnie. Dziękuję, do zobaczenia następnym razem.